Cześć wszystkim, z tej strony Marceliusz, a to jest, no, w sumie pierwszy odcinek na moim nowym kanale, raczej no, to jest mój, nie wiem, jak to nazwać, ale wiem, że to jest odcinek Krowy są za głośno, no, nie wiem jak, Boże, na moim kanale, pierwszy odcinek na moim kanale, no i, Boże, no i zarazem jest to także pierwszy filmik z nowej serii, w której będziemy grali w Minecrafta z modyfikacjami. Ja już tu świat sobie stworzyłem. No, niezbyt dużo drzew. Ale szybko ścinamy. Nie wiem, czy jest nie za głośno Minecraft, przynajmniej ja mam go za głośno, ale nie wiem, czy wam się to pokazało. Chyba tak. Jakby co, to pokazuje, jak to zrobić. To jest... No. No. Recipe mode, a nie. Nie. Mogę jeszcze Attili mode i chill mode, ale raczej nie będę tego używał. No i zbieramy drewno szybko. No nie musimy szybko, ale tym razem postaram się robić tyle cięć na poprzednim nagraniu, żeby wiedzieć, ile nagrywam. O Jezus. Szop zabił królika. Więc Battle Tower. Czemu dla mnie jest za głośno? Nie wiem jak dla was, ale dla mnie jest za głośno. Oh yeah. Właśnie, na moim kanale będzie się pojawiało wiele różnych gier. No Minecraft to będzie głównie pewnie. Ale będzie... Nie wiem co. <laughs> No serio, nie wiem. Pewnie będzie seria z gry... Jak to się... Europa Universalis 4, którą kupiłem dzisiaj rano. Tak, dzisiaj rano. Ale tylko jedną rzecz. Trzeba czekać za spolszczeniem. Jak się pojawi, to ten. To na spolszczeniu będę to już nagrywał. Ewentualnie Mount & Blade Warband z jakąś modyfikacją. Jeszcze nie wiem jaką. Prawdopodobnie, ale nie wiem. Dużo jest tego na YouTubie jeszcze innego Mount & Blade'a i z nową ojczyzną. Ale później pewnie się pojawi filmik, w którym pokazuję, jak mi idzie na tym Blade'zie, jakie tam mam to wszystko. No. What the fuck? Dobra, nieważne.
A mi się coś zacięło. Jezus. Klatki, tracę klatki. No i to by było gdzieś tyle. Ten filmik będzie trwał, nie wiem, z 10 minut. Bo już raz nagrałem, tylko było coś w programie Xionie, źle ustawiłem i było takie, nie wiem, jak to nazwać. Cały filmik było pokazane. Jezus. Na poprzednim nagraniu to prawie w głodny w ogóle się nie robiłem, a teraz... Bo w ogóle chyba nie biegałem. Tam był las. No, nie uciekaj. Krowo, nic ci nie chcę mówić, ale tracę przez ciebie klatki. Ale dobra, nieważne. 14:43 jest. Nie wiem, po co deskę tu włożyłem, ale wiem, że zrobić muszę. No Boże! Kilo. Nie wiem, czy to jest ta paczka, ale jeżeli to jest... Bo tą paczkę stworzyłem wspólnie z NNPlayGames. Jest trochę ode mnie starszy, ale to szczegół. Trochę. Parę lat, dobra. Ale lecimy. Kopiemy kobla. O, węgiel. Przyda się na pewno. No i jest już piąta minuta na nagraniu. No już dawno, 11 sekund temu. Fajnie, że w Action jest ten licznik. Kiedyś nie było. O, też z jajka się wykluwa. Dobra, dobra, lecimy. O, żelazo. No ja myślałem, że już to wykopię, ale nie wykopałem. No, muzyka się odpaliła. No znowu tak samo. O Boże, sorry. <clears throat> Jedno mam trochę chore. Okej, jeszcze węgiel. <clears throat> Boże.
Wykopałem go całego. <clears throat> O Boże, no. <clears throat> Boże, szósta minuta. Sorki, że tak się pilnuję, ale mogę nawet półgodzinny odcinek nagrać, ale Boże, jak mam głośno tę muzykę. Nie wiem, jak wy będziecie to słyszeć. What the fuck? Co to było tam? No kurwa. No i przepraszam. Czekajcie sobie. Chodź. O, slime balla. Teraz jesteś moja. Oj, dzika krowo. Wiem sobie, wiem, że lepiej by było je upiec, ale okej. Kopiemy. Mamy. No, chodź żelazo. Trochę więcej kola, zniszczę już ten kilo drewniany. Już nie będę go potrzebował. Ale się przyda, no, go zużyję. Okej. O Jezus. Okej, siódmą minuta, ósma już prawie. No, sorki, że się tak tym przejmuję, ale okej. Wykopałem już kobla trochę. Slimbole. Nie wiem po co mi. Nie mam już nie mam limitu na YouTube, tylko ściągłem SMS-em. Miałem już kiedyś no więc takie rzeczy to wiem. Raczej nie SMS-em. Podałem mój numer telefonu i dostałem SMS. Tower. Yeah, iron I got. <laughs> Yeah. Co sobie zrobię? No, nie wiem, kilofa na pewno na razie nie robię, bo o, jak się przypali iron, żelazo, to wrzucę mięsko, żeby mieć chociaż jedno takie pieczone. No właśnie. No właśnie. I będę kończył ten odcinek. No. Dobra, przejmuję się strasznie, że no, już ładno. W przyszłości na pewno będą się pojawiać dłuższe filmiki niż 10 minut. No. Struś. Ostrich. Tylko nie.
Jest mięsko przypalone. Okej. Tu miałem, a, siekierkę jeszcze sobie zrobię. Nie mam tricapitatora. A miałem... Super. Miałem sobie miecz żelazny zrobić. To są bełty chyba, czy coś w tym stylu. Tamto. No, może żelazny miecz. Ale co to jest? Ojej, już. Czekajcie, bo... O cholera. No, widać, że grałem kiedyś na tym. Gadajcie, że się noc robi. Widzę słońce. O Boże! Słońce znikło. Dobra, nieważne. <clears throat> Nie, gdzie jest wełna? Dawaj wełnę. <clears throat> Dawaj wełnę. Dzięki. A wy mięso. I skórę. Do fug. Wiecie co? O kurczę. Jednym słowem, mamy przesrane. O cholera. O kurwa. Aaaa! Coś mnie goni. Jo. Nie myślałem, że tak szybko będzie noc. Dobra. Ale dobra tam. Ja w tym momencie bym ten odcinek zakończył. Wrzucę to wszystko do przepalania. Wezmę sobie crafting table. O.
Zrobię sobie klatę, ten skórzaną, ale zawsze coś. Zjem sobie mięso owcze. I chyba jestem tu bezpieczny. I będę czekał na dzień. Tyle. Ale to by było na razie na tyle. Materiał trwał 13 minut. Jeszcze nie, jeszcze poczekam, aż to się przepali. No właśnie. Może łóżko sobie tu zrobię jakoś. Kopię mięsem owczym. Tu zrobię. Jeszcze tu zniszczę. Super chata. O, nie mogę. Ale i tak mam więcej miejsca. Okej, no właśnie. Da fuck. No właśnie. To jest coś takiego. <clears throat> Boże. Czyli nie wiem, jak często by się odcinki pojawiały, ale na razie postaram się dawać je codziennie. Codziennie odcinki. Nie obiecuję tego, ale postaram się dawać codziennie jeden odcinek z jakiejś gry. Prawdopodobnie na początku, no przez jakiś czas będzie to Minecraft, Minecraft, Minecraft. I będę miał, niektórzy będą mieli więcej widzów, ale codziennie taki nowy filmik. Jeżeli się uda, to nawet więcej. To będzie fajne, jak będzie więcej filmików, nie wiem, dzisiaj na pewno. Czekajcie, nie, dzisiaj mogę jeszcze zdążyć około wieczorem. No, będzie drugi odcinek. Jest już prawie 15. To do tej 15 mogę jeszcze pociągnąć. 15 już się muszę szykować, bo muszę wyjść. Tak. No więc. W sumie i tak nie ma co ciągnąć odcinka, bo... Serio? Ty, frajer. Te małe mogą mi tu wejść. O ja. Więc ja się lepiej zabezpieczę. Lepiej się zabezpieczyć. He. Dobra. Skubane. Się tu chowam. No, jeszcze dowiemy do tych 15 minut dłużej. No właśnie. Gdzie jest mój kilof? No. I wtedy byśmy sobie coś mogli fajnego zrobić.
Wiem, to sobie zrobię. Nie no. Łopatę chcę sobie zrobić. I jakiś porządek. Mam porządek według... Dla mnie to jest porządek. Przerzucę sobie ten miecz tu, a na razie. O! Muuu. Muuu. Patrzcie, i te małe mi tu wbiją jego. O! Shit. Koza. Exp. Dirt. Okej. O, będę bezpieczniejszy. No więc ja już kończę ten odcinek. Na razie, no i cześć. Oj, zapomniałem, że zmieniłem przycisk nagrywania, F9 mi się pokazywało, gdzie się mogą spawnować te potwory. Więc, oj. Klikam teraz F9. Więc jeszcze raz. O Boże! Na razie.